Nazywam się Marek Jankowski i mam przyjemność i zaszczyt powitać Państwa na gali wręczenia nagród PremiumBrand dla marek i firm o najwyższej reputacji w Polsce w dwa tysiące dziewiątym roku.
Jest mi bardzo miło, że Forbes może brać udział w tym przedsięwzięciu.
Dziękujemy konsumentom przede wszystkim.
Bardzo podziękuję wszystkim Polakom za zaufanie, którym nas obdarzacie. Dziękuję.
Zgodnie z filozofią firmy Sense and Simplicity powiem krótko, bardzo serdecznie dziękuję.
Ja tylko Państwu powiem, że miło jest pracować w firmie, która ma dobrą reputację. Zachęcam.
Tytuł marki najwyższej reputacji jest dla Nivea zaszczytem.
I powiem tylko serdecznie bardzo dziękuję.
I naprawdę cieszymy się, że jest to, jak widać, dla nas rok szczęśliwy. Dziękuję.
Chciałem powiedzieć, że bardzo miło mi jest, że w tak zacnym gronie.